W sobotę na dziedzińcu Pałacu Lichnowskich w Krzyżanowicach zorganizowano koncert poświęcony pamięci Beethovena i Liszta. Delegacje gmin partnerskich, parlamentarzyści, samorządowcy oraz mieszkańcy gminy Krzyżanowice wzięli udział w wydarzeniu poświęconym pamięci dwóch wybitnych kompozytorów, którzy przed laty odwiedzili Pałac Różany.
To upamiętnienie tych wizyt to jest taki dodatek jakby, który jest związany z historią tego miejsca.
Geworden. Ich viel Freizeit Historie der Woiwodschaft auch international, wenn man betrachtet, dass wir heute Vertreter der Partnergemeinde sind.
Natomiast te majowe spotkania to są spotkania gmin partnerskich, partnerów naszej gminy, którymi mamy podpisane umowy partnerskie już od 27 lat, bo pierwsze umowy właśnie wtedy były podpisane z Radką na Węgrzech i z trzema gminami czeskimi, Haćpisz, Szyleżowice, a później doszło rok później Seeshaupt z Bawarii w Niemczech, no a teraz już mamy i z Austrią, z Aszach i z Rumunią, więc tych partnerstw jest sporo.
Witam zatem wszystkich Państwa, tych z bliska i z daleka, i begrüßen wir alle also aus nah und fern. Ich heiße Leonard Halatschik, nazywam się Leonard Halatschik i od wielu lat mam przyjemność prowadzenia tego dzisiejszego wydarzenia. Ostatnio ktoś powiedział, jesteś Leon 14. Viele Länder, meine Damen und Herren, eigene Sprachen, aber trotzdem, heute sehen wir eine Hymne in der Sache der Musik krajów, o własnych językach, ale dzisiaj łączy nas język, język muzyki.
One wszystkie żyją, to mnie bardzo cieszy, że pomimo gdzieś tam różnic, to co powiedziałem pod tablicami, różnic językowych, narodowościowych, mentalnych czasem, zmiany władz samorządowych, te przyjaźnie trwają, one są utrwalane.
Beethoven i Liszt, dwaj wspaniali kompozytorzy.
Gmina Krzyżanowice słynie z tego, że od wielu, wielu lat tutaj za sprawą pana wójta kultywuje tę tradycję współpracy ze swoimi partnerami zagranicznymi w ramach m.in. koncertu Beethovena. Oczywiście jako starosta cieszę się, że takie ważne wydarzenie ma miejsce w gminie Krzyżanowice w naszym powiecie, ściągając oczywiście liczne grono turystów. Cieszymy się, bo to okazja oczywiście do współpracy, do wymiany pomiędzy gminą a jej partnerami, więc jako starosta gratuluję tych wymian, gratuluję tego wydarzenia.
Do Krzyżanowic przyjechali delegaci ze wszystkich gmin partnerskich. Wyjątkiem był burmistrz rumuńskiej gminy Beltiuk, jednak jak zapewnił wójt Grzegorz Utracki, wkrótce to delegacja z Krzyżanowic odwiedzi Rumunię. W wydarzeniu wziął także udział senator Republiki Czeskiej, który przez ostatnich 30 lat pełnił funkcję starosty gminy Bohumin.
No my jsme spolu zrealizovali spoustu krásných, nádherných společných projektů v oblasti kultury, v oblasti turistiky, ale já sám osobně si nejvíc cením takového toho přátelství, kdy se setkáváme, i když zrovna nerealizujeme žádný projekt a v době covidu jsme to cítili nejvíc, kdy jsme k sobě navzájem nemohli.
Delegacje miast partnerskich, a także przedstawiciele władz Rzeczpospolitej Polskiej oraz władz samorządowych złożyli kwiaty pod tablicą upamiętniającą miejsce spotkań Beethovena i Liszta. Następnie goście zaproszeni zostali na koncert Orkiestry Dętej Gminy Krzyżanowice. Marcin Kretek.
To jest gdyby upamiętnienie pamięci o Beethovenie, o Liszcie. Jest to coroczny koncert odbywający się tu na placu przy klasztorze, przy pięknej scenerii i miłej atmosferze i miłym klimacie.
Mieszkańcy czekają zawsze na to wydarzenie?
Oczywiście z utęsknieniem, zawsze jest to w maju, zawsze mamy pogodę, nigdy się jeszcze nie zdarzyło, żeby nie było pogody, zawsze nam tak to się opatrzność boska przypilnuje pogody. O.
Wydaje mi się, że jest to przede wszystkim bardzo fajne takie podsumowanie i jednocześnie przypominanie ludziom, jak ważne postacie tutaj bywały w Krzyżanowicach. No i jest to nie pierwszy raz, kiedy tutaj jestem i z roku na rok jestem coraz bardziej zadowolony, jak to tutaj wszystko wygląda.
O, no to ciebie o pierwsze wrażenia zapytamy.
W sumie ja jestem tutaj pierwszy raz, właśnie dzięki Pawłowi mnie zaprosił tutaj i w sumie jestem pod wrażeniem w sumie jak wielkości tego wydarzenia i wszystkiej organizacji przede wszystkim bardzo pięknie tutaj jest.
Czekają, co roku czekają już na to wydarzenie i nie tylko na te, na wszystkie, które są z udziałem też tych gmin partnerskich, bo to są współdziałowcami jakby tym i realizatorami, to są przedszkola, są szkoły, mamy wymiany z Czechami, z Niemcami, z Austrią, z Węgrami. A cieszę się, że dzisiaj, no, po pierwsze dopisała pogoda, bo zapowiedzi były różne, ale zawsze u nas świeci słońce. Mnóstwo mieszkańców przyszło z naszej gminy, ale nie tylko, jest sporo osób gdzieś tam z zewnątrz i cieszę się, że te koncerty tak już są już tak trwałą tradycją w naszej kulturze gminy Krzyżanowice.
Dzisiejszy koncert jest o tyle wyjątkowy, że jako orkiestra możemy pokazać na nim całe spektrum naszych możliwości, więc jest tutaj miejsce zarówno na repertuar muzyki klasycznej, zagramy czy zaprezentujemy słuchaczom również fragmenty oratorium skomponowane przez Zygmunta Popelę, a jest także przewidziana część muzyki rozrywkowej. Także ten koncert daje nam możliwość pokazania całego szerokiego spektrum możliwości naszej orkiestry.
A wszystko to dzięki uprzejmości sióstr Franciszkanek Maryi Nieustającej Pomocy. Zgromadzenie to od 1930 roku jest właścicielem Pałacu Różanego w Krzyżanowicach.
My przede wszystkim bardzo się cieszymy z możliwości, że możemy udostępnić tutaj nasz park właściwie do organizacji tego koncertu. Powiem tak, jest to takie przeżycie, no wiadomo, gdzieś tam to już od wczoraj chyba już organizacja tego wszystkiego trwa, ale my jako siostry bardzo cierpliwie do tego podchodzimy i nawet całe zamieszanie związane gdzieś tam, gdzieś wchodzi to w rytm naszych modlitw też, nie? Jest to dla nas takie przeżycie, no powiem, duchowe nawet, nie? Bo muzyka, ja myślę, że każdej z nas, i sióstr, ale też i dzieciom gra w duszy. I koi dużo rzeczy takich, no jest to coś naprawdę takiego Duchowego, no ale też takiego wpływa to na nasze samopoczucie, nie? Pomaga nam się zrelaksować, oderwać od takiej niekiedy trudnej rzeczywistości, nie? No, także cieszymy się z tego, że jest to u nas.
Podczas uroczystości przeprowadzono również kwestę na rzecz Domu Pomocy Społecznej Różany Pałac, który w Krzyżanowicach prowadzą dziś siostry franciszkanki. Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek Maryi Nieustającej Pomocy opiekuje się tu niepełnosprawnymi dziewczynkami i kobietami.
Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku kochanego. Stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć kocham cię.